Zajmują drugie miejsce w rankingu zaufania społecznego. Ratownicy medyczni mają dziś swoje święto. Uroczystości zorganizowano w Nysie, gdzie ratownicy opowiadali o kulisach swojej pracy. Na miejscu był Bartosz Sadliński.
W Polsce jest ich 22 tysiące. Część to absolwenci Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nysie. Uroczystości w auli uczelni poprzedzone zostały pokazem sprzętu ratowniczego i treningowego, w tym zaawansowanych fantomów.
Jest w stanie nam pokazać rytmy pracy serca oczywiście, jest on w stanie nam też odpowiadać, jak i też możemy sprawdzić na nim podstawowe czynności życiowe typu tętno czy oddech. Defibrylator jest w stanie szczytać rytm serca naszego tutaj fantoma. Nasz fantom też jest wyposażony w nadajnik, który odbieram sobie w małym tablecie i jestem w stanie ustawić to, co naszemu tutaj poszkodowanemu się dzieje.
Krwotok jest bezpośrednim zagrożeniem życia. To znaczy, jeśli nie poradzimy sobie z krwotokiem, niestety nie poradzimy sobie i ten człowiek umrze. To są różnego rodzaju rany, które penetrują i powodują krwawienia. Puszczamy pod ciśnieniem tutaj sztuczną krew.
Ratownicy WOPR dysponują dziś nawet podwodnymi dronami, jednak ich podstawowym narzędziem jest specjalistyczna łódź.
Na tej łodzi akurat, która jest za mną, to jest, osobiście ratowałem młodego obywatela Czech, który nie miał już sił, był 100 metrów od brzegu, próbował dopłynąć do motorówki, gdzie był ojciec, no i trzeba było osobę uratować. Podczas sztormowej pogody właśnie jeden z panów wędkarzy rzucił się za łódką, która mu odpłynęła ze względu na silny wiatr i wysokie fale. Na szczęście zdążył wrócić do brzegu, a jednostki scholowały tą łódkę.
W pamięci ratowników zapadają nie tylko te dramatyczne akcje.
Pomagamy, a właściwie asystujemy przy urodzeniu dziecka w takim trybie nagłym. To są bardzo szczęśliwe sytuacje. To są sytuacje, kiedy potwierdzamy w miejscu zdarzenia, że świadkowie zdarzenia to, co zrobili, zrobili bardzo dobrze.
Dlatego ratownicy radzą, aby uczyć się zasad pierwszej pomocy, bo życie może zaskoczyć każdego i każdy może uratować komuś życie. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.